Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest pani Anna Cholewińska, prawnik, a my dziś porozmawiamy o tym, że dwóch byłych ministrów, znaczy jeden były minister i Adam, i aktualny minister, czyli pan profesor Adam Bodnar, pozwał do sądu byłego ministra Zbigniewa Ziobrę za nazwanie go gangsterem i bandytą i jeszcze powygrażanie jemu postępowaniem karnym. Czy to jest adekwatna reakcja na tego typu zachowanie? Czy, bo ja od razu powiem, bo ja tylko od razu powiem, że mam wrażenie, że, że moim, ja mam trochę wrażenie, że to jest trochę miękko.
Dzień dobry, panie redaktorze. Tak. Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Ja się uśmiechnęłam, ale to nie jest śmieszne. To jest żałosne. I powiem pan, państwu tak. Prawnikiem jestem ponad trzydzieści lat, z czego ponad dwadzieścia pięć lat spędziłam na salach sądowych, reprezentując klientów w różnych sprawach. A ja, tak jak pan redaktor dobrze wie, bo znamy się no chyba już z trzynaście dwanaście lat, zagadnienia związane z ochroną dóbr osobistych, zniesławieniem, znieważaniem, to jest jedna z moich głównych specjalności zawodowych, więc pozwolę sobie tu jako nieskromnie się nazwę ekspertem od strony prawnej w tej dziedzinie i niestety nie mogę powiedzieć, że z przyjemnością się do tego odniosę, ale dziękuję, że mam taką możliwość, żeby Państwu wyjaśnić, jak to wygląda i jak się ma w tym ringu pan Bodnar do pana Ziobro i odwrotnie. Miałam takie skojarzenie z ringu bokserskiego, bo z punktu widzenia argumentów czy siły i słowa takiego marketingu, powiedzmy w sensie, to się mówi taki, jak są sprawy sądowe, które się rozbijają też i, i mają swoje odzwierciedlenie w mediach, to mówi się o takim właśnie marketingu, który ma mieć, no nie powinien mieć wpływu na decyzję sędziów, ale na jakieś takie wrażenie, odczucia. Tu mamy sam finisz kampanii wyborczej, więc na pewno tego typu przepychanka słowna może się przełożyć na liczbę głosów na tego czy innego kandydata, więc to też jest temat, dlaczego i powód, i przyczyna, dlaczego o tym temacie mówimy. I proszę Państwa, nawiązując do tego mojego skojarzenia z ringiem bokserskim, to dla mnie to jest tak, wygląda, że pan minister Bodnar dostał lewym sierpowym, a odpowiada muśnięciem piórkiem. I to jest waga ciężka z wagą piórkową. I ja powiem Państwu, że nie chcę takiego ministra sprawiedliwości. I ta sytuacja pokazuje, że jeżeli minister sprawiedliwości, pan Bodnar, nie jest w stanie skutecznie i twardo odpowiedzieć i chronić samego siebie, swojego dobrego imienia, to jak on może naprawiać zrujnowany wymiar sprawiedliwości, bronić naszej Polski przed tym, żeby niedokonana została do końca zmiana ustroju poprzez zupełne pogrzebanie, zakopanie naszej konstytucji.
Jak mamy odzyskać Trybunał Konstytucyjny, jak mamy odzyskać Sąd Najwyższy, jak mamy odzyskać praworządność, jeżeli mamy takiego ministra sprawiedliwości, który, no przepraszam, ale zachował się jak chłopczyk w krótkich spodenkach, którego ktoś uderzył w piaskownicy kubełkiem, a on ukucnął uszy po sobie i powiedział: nie życzę sobie, żeby ktoś mnie kubełkiem walił po głowie. No, no nie. Proszę Państwa, tu jest potrzebny i szeryf, i kowboj, i y, ktoś, kto y, ma wiedzę, kompetencje, odwagę i determinację. Ja nie widzę tego po panu ministrze Bodnarze. On jest w mojej ocenie jako minister sprawiedliwości do dymisji natychmiast. I teraz, proszę Państwa, pan, to nie jest przypadek, że po raz któryś pan minister Ziobro używa takich ostrych sformułowań i to nie tylko pan minister Ziobro, bo pan prezes Kaczyński również miewał wypowiedzi odnośnie morderców, odnośnie kanali, odnośnie tego, że też pójdziecie siedzieć, różne bardzo ostre, wykraczające z pewnością poza no, taką swobodę wypowiedzi czy uprawnioną krytykę w przestrzeni publicznej i co są obie wypowiedzi stanowią naruszenie prawa i są bezprawne, takie czy inne. I teraz jakie argumenty i jakie możliwości prawne ma pan minister sprawiedliwości Bodnar, który z całą pewnością no, jaką, jakieś podstawy, elementy prawa zna i myślę, że tu nie jest kwestia taka, że znajomość prawa przez pana ministra Bodnara jest bezobjawowa. Wygląda to raczej na tchórzostwo i taką asekurację i zachowawcze zachowanie. Więc ja takiego ministra sprawiedliwości nie chcę, który nie uruchamia w takiej sytuacji, przy, tak, przy takim oszkalowaniu publicznym, nie uruchamia drogi karnej, nie zawiadamia prokuratury o tym, że są to groźby karalne, nie zawiadamia prokuratury o tym, a nawet prokuratura z urzędu mogłaby też podjąć postępowanie, ale już żeśmy rozmawiali o tym, że prokuratura się tak, że tak powiem, zachowuje, jakby czekała na wynik wyborów i nie wykonuje swojej roli.
To jest, ale to on, to jest takie, to jest tak jakby on się, pani to po-, po-, powiedziała, on się jakby go bał pojechać mu z dwieście dwunastki.
Tak.
To jest dwieście dwanaście, to chyba jest minimum takie, które powinno być.
Ale dwieście dwanaście, panie redaktorze i proszę państwa, to jest, mówimy o zniesławieniu.
Aha.
To jest sprawa nawet niekoniecznie musi być zawiadomienie do prokuratury, bo to jest sprawa z oskarżenia prywatnego, gdzie pan Bodnar może wystąpić z aktem oskarżenia prywatnym przeciwko panu Ziobrze, dlatego że tego typu sformułowania publiczne podważają jego wiarygodność jako ministra sprawiedliwości, godzą w jego dobre imię związane z funkcją, jaką pełni.
Prywatna.
To jest tak ewidentne e, Te, te znamiona tego przestępstwa znieważenia w mojej ocenie po stronie pana Ziobro są takie ewidentne, że prosty akt oskarżenia prywatny to w tej sytuacji nie jest skomplikowany. Opłata sądowa raptem dwieście złotych. Naprawdę ktoś z otoczenia pana ministra sprawiedliwości może to zrobić. Jeżeli minister sprawiedliwości tego nie robi, jeżeli minister sprawiedliwości nie zawiadamia o groźbach karalnych również, nie za, przecież samo straszenie postępowaniem karnym czy pójściem do pudła to przez pana Ziobro to też jest przestępstwo. Proszę państwa, wszystko ma znaczenie dla oceny czynu karalnego i przestępstwa, kto to mówi i w jakich okolicznościach. Co innego jest, jak na jakiejś demonstracji jakiś, nie wiem, chuligan wykrzykuje do pierdla z nimi, pójdziesz siedzieć, no to tam powiedzmy można powiedzieć ordynarne chuligańskie zachowanie. Ale zupełnie inne znaczenie i wymiar prawny ma to, jeśli były minister sprawiedliwości, prokurator generalny w jednej osobie, pan minister Ziobro, do drugiego ministra aktualnie sprawującego funkcję ministra sprawiedliwości w taki sposób się wyraża. To wymagałoby natychmiastowych, stanowczych ruchów prawnych i tego nie ma. Nie chcę takiego ministra sprawiedliwości, proszę państwa. I, i to pokazuje na etapie tej kampanii, że jak najbardziej zasadne są zarzuty tych z państwa, którzy głosowali na e, obecną koalicję w wyborach parlamentarnych i którzy czują się rozczarowani bezczynnością, brakiem rozliczeń tej ekipy, bo takie zachowanie i taka, no powiedziałabym, niedojrzała, tchórzliwa re- reakcja tylko potwierdza zasadność państwa obaw. Chyba nie o to nam chodziło. I nie widzę szans, żeby przy takim nastawieniu tchórzliwym, asekuracyjnym można było dokonać rozliczeń.
No właśnie, bo jeżeli to nie jest prywatna sprawa, to teraz ja się zapytam, no bo pani jest prawnikiem, on też jest prawnikiem, on ma też spore doświadczenie, był rzecznikiem praw obywatelskich, działał tej fundacji helsińskiej. Czy jest jakiś powód racjonalny, dla którego, no bo rzeczywiście no ten pozew cy- cywilny, no to jest takie, pani nazwałaś smyrnięcie piórkiem, to jest, to jest, biorąc pod uwagę, kto to mówi i jaki jest ciężar gatunkowy, to jest po prostu niepoważne.
Tak. Panie redaktorze, pan wie, ja tutaj mam nadzieję, że nie ujawnię tajemnicy zawodowej, że nieraz myśmy nawet we dwoje analizowali, bo pan był brutalnie atakowany, pan był obrażany, pan był wmanewrowywany w jakieś sytuacje, które nie miały miejsca i był pan szkalowany i, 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 i to godziło w pana dobre imię i wiarygodność dziennikarską.
Hmm.
I pamięta pan doskonale, jak żeśmy analizowali strategię i że kwestia, owszem, sprawy cywilnej o dobra osobiste też istniała, ale często jako wtórna, jako dodatkowa, poza procesami o zniesławienie, jako procesami karnymi.
Bo to nie jest kwestia tylko taka, że ktoś w jakiś sposób przekroczył swobodę wypowiedzi, tylko to jest brutalny, słowny, publiczny atak, który przekracza wszelkie granice przyzwoitości. I myśmy korzystali i z prawa prasowego, jeśli chodzi przecież o sprostowanie, ale to były sprawy już tam powiedzmy drobniejsze, ale również ze ścieżki karnej. Tutaj tego nie ma. Jeżeli minister sprawiedliwości, powtórzę, nie umie chronić i bronić swojego dobrego imienia, to jak ma przy, przy, przywrócić praworządność w Polsce? On nie powinien być w tej drużynie. On powinien natychmiast zostać zdymisjonowany.
No właśnie, no to teraz mamy, ja, ja mam w ogóle takie wrażenie, że e, Ziobro to jest tym, o, tym bardziej jest to konieczne, że Ziobro wysyłając sygnał, on tak naprawdę atakując tak brutalnie pana Bodnara, yy, wysyła sygnał do prokuratorów, wysyła sygnał do ludzi służb, do swoich yy, tego.
Tak.
Jestem silny, niczego się nie boję, zobaczcie, jak mogę sobie poradzić z facetem, który ma wszystkie przyciski.
Tak. Tak. To jest, to ma też na celu oczywiście efekt mrożący dla innych osób, które może zastanawiają się, czy myślą, czy planują, czy podjąć jakieś ostrzejsze kroki, czy zacząć, czy zacząć działania rozliczeniowe, czy też przeczekiwać sprawę. I ewidentnie taka wypowiedź pana ministra Ziobry to jest zastraszenie nie tylko pana Bodnara, bo to było powiedziane do szerszych odbiorców, do tych, którzy ewentualnie mogą próbować go, czy chcieć rozliczać jego i inne osoby.
Jak pole, jakby skorzystać z drogi karnej, wiadomo, że to jest wróżenie z fusów, bo to yy, ocenia sąd na samym końcu, ale jakby pani doświadczenie powiedziało, to z jakim wyrokiem w drodze karnej, bo przecież umówmy się, no pan Bodnar nie jest bandytą, pan Bodnar nie jest gangsterem, nie dopuszcza się tego, wręcz przeciwnie, jest <laughs> niestety uosobieniem łagodności. To jaki, jakiego wyroku można byłoby się spodziewać?
To znaczy mam nadzieję, że nie byłoby to warunkowe umorzenie, biorą, tylko mam nadzieję, że byłaby to przynajmniej wysoka grzywna. Nie sądzę, żeby to była kara pozbawienia wolności. Natomiast chodzi o to, żeby w ogóle doszło do skazania, żeby można było publicznie powiedzieć, że to było przestępstwo, taka wypowiedź potwierdzona wyrokiem sądu. I w przypadku kolejnych naruszeń tego typu, kolejnych przestępstw w postaci znieważenia, do, sąd kole, przy kolejnej sprawie, przy kolejnych tego typu wypowiedziach będzie brał pod uwagę wcześniejsze skazanie. Więc od czegoś, od jakiegoś skazania dobrze by było zacząć, bo y, oczywiście, jeżeli nawet wtedy by pan Ziobro się puszył i że, że to jest w ogóle nie, że to jest jakaś zmowa, bo to, to jest, proszę państwa, normalne, że w zależności od tego, jaki jest wyrok sądu, to albo sędzia jest kalosz, albo sędzia jest agent, albo sędzia jest neosędzia. My już mamy też zniszczony wizerunek wymiaru sprawiedliwości, więc już niezależnie od tego, co taki oskarżony by o sądzie mówił, mówię potencjalny oskarżony Ziobro, i, i jak się odnosił do potencjalnego wyroku skazującego, to takie procesy powinny się zacząć. Proszę Państwa, tu trzeba po prostu odwagi, tu trzeba determinacji, tu trzeba wykorzystywania prawa, które obowiązuje, a nie czytania przepisów i chowania na półkę, bo ja się boję ruszyć z tym artykułem przeciwko panu Ziobrze. To powinno być natychmiast zrobione.
No też jest pan, w zasadzie to będzie ten nasz materiał, będzie pierwszym materiałem krytycznym, bo jakby to powiedzieć, te media no, nie dopingują pana ministra Bodnara. Ja mam nadzieję, że po obejrzeniu tej naszej rozmowy pan Bodnar zweryfikuje swoje podejście, przecież się jeszcze nie przedawniło i wystąpi.
Nie. Nie, to jest rok od czynu.
Tak, więc wystąpi na drogę i wystąpi na drogę karną i cywilną.
<laughs> Dopiero ta wypowiedź miała miejsce.
Przede wszystkim w imię zasad i chyba też po to, żeby, bo on się już będzie bał gadać w ten sposób dalej.
Tak, ale to, to jest to, pan, panie redaktorze, co pan mówi. Bez względu na to, kiedy się skończy ta sprawa i jakim rozstrzygnięciem, pan Bodnar powinien, czy jego nawet pełnomocnik, wystąpić z bardzo stanowczym oświadczeniem, że pan minister Bodnar nie pozwoli sobie na takie zachowanie i ruszył takie i takie i takie ścieżki prawne, żeby pokazać społeczeństwu, że minister sprawiedliwości korzysta z obowiązującego prawa, żeby chronić swoją godność i dobre imię. No jeżeli tego nie robi, no to po co jest tym ministrem? To nie jest zwykły Kowalski. Ja powiem więcej. Ostatnio słyszałam też wypowiedź, bodajże wczoraj, pana premiera Tuska w parlamencie, który nawiązywał o tym, do tego, że przecież mamy określone kroki milowe, jeśli chodzi o wywiązanie się przed organami Unii Europejskiej co do naprawy praworządności. To jaki my sygnał dajemy Unii Europejskiej, jeżeli nasz minister sprawiedliwości jest miękiszonem? No, kto uwierzy, że ktoś taki, tak się zachowujący tchórzliwie, jest w stanie być twarzą naprawy zrujnowanego prawa w Polsce? To jest nieporozumienie.
Szanowni Państwo, bardzo mocna analiza pani Anny Cholewińskiej, prawnik. Jak zwykle prosimy Was o tematy, prosimy Was o sugestie, czym się mamy zajmować. Ja na końcu poproszę Państwa, zapraszam do hognot kropka p l. Jeszcze jest koło stu egzemplarzy książki Więzień C B A i jeszcze jest, Szanowni Państwo, wszystko co kupicie, przepraszam, wszystkie debile, które kupicie pani doktorki Aleksandry Karny, Sarny zostaną podpisane. Ona jutro zaczyna siadać, podpisywać około godziny dziesiątej. Książka to jest dostępna tylko na stronie Hognot. Jutro ją będziemy wysyłać z autografami. Wszyscy ci, co, przepraszam, nie jutro, pojutrze. Wszyscy ci, co kupią do jutra, do godziny dwudziestej czwartej, będą mieli autograf. Ja też przypominam o tej książce. I jeszcze jest sto egzemplarzy z autografem, bo podpiszemy dwa tysiące i nie więcej przy tej, przy tej okazji, proszę mi wierzyć. Nie wiem, czy Tomek nie przesadził z tą, tą, szczególnie biorąc pod uwagę jego stan zdrowia. Ja Państwu i Pani Ani mówię do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję panu, dziękuję państwu.